Witam serdecznie, Grześ Paweł.
Żenia Turovskyi.
Tak jak mówiliśmy, nowy rok zaczynamy ze serią ćwiczeń bokserskich oraz akcji bokserskich w bokserskiej zajawce. Na dzisiejszym treningu potrzebna będzie opona. Opona możecie odkręcić tacie, mamie, samochodu. Oczywiście żartuję. I za chwileczkę Żenia pokażę Wam ćwiczenia, które możecie sobie wykonać nie tylko w domu, ale i na treningu. Znaczy nie tylko na treningu, ale i w domu. I poruszanie się w lewo i w prawo. Ćwiczenie drugie, stoimy w pozycji bokserskiej na oponie i wyprowadzamy, robimy taką, można powiedzieć, walkę z cieniem, pracujemy tutaj nad balansem, żeby to nie było, że ja stoję, tylko pracuję tutaj balansem na nogach i zadaję sobie ciosy. Bum, odchylenia i starajcie się nie spaść. Jeśli spadniecie, sobie zróbcie, że jedno spadnięcie to jest jedna pompeczka. Czas start, jedziemy. I bawimy się w ten sposób. Bum. Kolejne ćwiczenie będzie troszeczkę łatwiejsze, bo staramy się zrobić to już na dwóch oponach. Czyli nie to, że będą dwie opony, to będziemy dwa razy mocniej. Uuu, widzicie? I balansik. I staram się teraz na dwóch oponach stać i balans. I pracuję tutaj, bum, bum. Zobaczcie, jak wchodzi w nogi. Patrzcie, ja będziecie mieli takie nogi jak ja. Żartuję. Chodzi o to, że zadaję ciosy również w pozycji bokserskiej. Pracuję, a zobaczycie, że w nogi włazi. Teraz pokażę wam. Jeśli macie ze sobą partnera, z którym możecie wykonywać ćwiczenia, to stoimy w pozycji bokserskiej. Staramy się tutaj dotknąć w barki albo w kolanka. Spadłem, czyli pompeczka powinna być. Patrz, pięć złotych. <laughs> Można też próbować siebie zepchnąć tutaj, przepychać siebie i starać się utrzymać. No. No i ja próbuję go zepchnąć, on mnie próbuje pchnąć. To sobie stanąć w środku. Wiadomo, jeśli ktoś ma rozmiar buta czterdzieści sześć, siedem, będzie ciężko, ale staram się tutaj pracować. A jednak.